Okej, czołem moi drodzy, witajcie. Witajcie w sumie rzecz biorąc w pierwszym materiale, który jest nagrywany na żywo za pośrednictwem dwóch komputerów przy pomocy nowego sprzętu, nowego monitora, nowych sposobów, które jeszcze nie są do końca idealne i niestety dopracowane. Ale cóż, trzeba się nauczyć, uczyć na błędach, może jakieś wy będziecie mieli dla mnie uwagi, może ja będę miał dla was później jakieś uwagi. Pożyjemy, zobaczymy. Ale tymczasem tak, ja nazywam się Moskit, a to jest gra w wersji alfa, którą możecie sobie sami pobrać. I ta gra nazywa się Viscera Cleanup Detail. Co to jest za gra? Hmm, nie chcę zdradzać zbyt dużo, więc po prostu ją odpalę, żebyście mieli niezłego zonka. Więc tak, nazywam się Moskit. Jesteśmy w wieku czterdziestu ośmiu lat. Naszym zawodem jest higienista, <laughs> higienista techniczny. I tak, firma czuje, że ostatnie wydarzenia, czyszczenie, czy tam, no, puryfikacja stacji nie może wyrządzić szkody na jej reputacji. Dlatego wymagane jest, aby każdy zaułek tej placówki został wyczyszczony do piątku, bez żadnych opóźnień. Your conduct in the matter, twoje wyniki będą zapisane i zadecydują o twojej przyszłości, przyszłości twojego zatrudnienia. Oczekujemy, że każdy pracownik mm, spisze się i będzie podtrzymywał, nie wiem, honor stacji, honor kompanii. No i dobra, pyk. No i po pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to jest nie najbrzydsza grafika, ale co mi się drugie rzuca w oczy, to jest brak invert mouse'a, no ale to jest wersja alfa, na którą twórcy sami dopiero pracują. No i o co w tej grze chodzi? No, gra widać w sumie trochę wygląda jak jakiś Unreal Engine lub coś w ten deseń. Nawet nie dziwię się, jeżeli to jest na Unreal Engine. W sumie to chyba nawet jest. No i co, co jest naszym zadaniem? No cóż, to jest gra z perspektywy pierwszej osoby, w której, moi drodzy, wcielamy się w sprzątacza. Sprzątacza, który trafił na stację, na której jeszcze dosłownie minutę, dwie minuty temu, chwilę, dosłownie chwilę temu, odbyła się niezła jadka, w której jakiś psychopata wybił całą praktycznie załogę, więc musimy posprzątać cały bałagan. Pyk, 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 pyk. Więc spokojnie można nazwać to symulatorem sprzątania stacji kosmicznej. <laughs> Więc musimy wyczyścić całą tą oto stację. Nie wiem, czy dotrwam do całego czyszczenia, ale jest tak najbardziej wykonywalne ponoć. I ta najlepsza rzecz, jak czyścimy <laughs> jak czyścimy podłogę, to nasz mop się brudzi. Więc Trzeba dbać o to, żeby był czysty. Gdzieś mam tutaj wiadro. Gdzieś powinno być tutaj wiaderko. Gdzie jest wiaderko? I jakoś też można podnosić przedmioty, tylko jeszcze nie wiem jak. Coś włączyłem dziwnego. Jakoś można chować... Hmm. Zaraz, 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 zaraz. Aha, przy pomocy myszki, dobra. Chodźmy tutaj. Czy gdzieś tu wiaderko jest? Nie, ale jest... Jest jakiś, jakaś cząstka. <laughs> Czy są nogi? Nie, nie widać niestety. Niestety nóg nie widać. Ja szukam wiaderka z wodą. Jest jakiś pojemniczek do zbierania materiału, koniecznie <laughs> genetycznego. Hit tego roku, ta grafika... O, pff, ta. <laughs> Ta grafika, te emocje, tak Szymzo. Zgodzę się z tobą w stu procentach. Dobra, gdzie jest jakiś kurczę felas? Gdzie jest coś, jakaś woda? Żeby wypłukać ten nasz zapaskudzony zapaskudzony mop. Jak się ta gra nazywa? Visceral coś tam. <laughs> Teraz może nie powiem nazwę, no, nazwa jest dosyć powalona. No i pyk, czyścimy. Pucu, pucu. Ta gra by się, coś że ta gra by się każdej kobiecie spodobała. <laughs> Dobra, to było trochę się, to był trochę kiepski żart. Delikatnie rzecz ujmując seksistowski. Aczkolwiek może w końcu nauczę się, że warto trzymać w pokoju porządek. Nie będę musiał za każdym razem, gdy chcę wyjść, nie wiem, do toalety, sprzątać, e, sprzątać, <laughs> przesuwać puste pudełka po, e, puste pudełka po pizzy, zgniłe ciała, czas, czaszki, serca i tego typu, tego typu części ciała. Tylko wystarczy, że zamówię sprzątanie, bądź sam posprzątam i będzie dobrze. Puk, puk, stuk, stuk. Myju, myju, pucu, pucu. I zaraz wszystko będzie lśniło na połysk. Zgniłe ciała, tak. No i inna sprawa jest taka, że przełączmy się na rączki. Syf jest męskim żywiołem, no właśnie wiem o tym. No i tak, wiecie, no to jest trochę syf, nie? Podałoby ten syf wziąć. Boże przenajświętszy. Ej, what the fuck? <laughs> Ups. Nie taki był plan. Podnosimy. Rzucamy. Podnosimy. Nawet rzucić. Albo nawet sobie to rzucić. No, można sobie porzucać miechem. Bez żadnego skrępowania.
Troszeczkę sobie na... Troszeczkę wykonujemy tak zwaną syzyfową w tym momencie robotę. Paskudząc sobie stację, którą przecież mamy posprzątać. Stuk, puk. Hmm. Trochę nawet łusek się trafiło, co ciekawe. Łusek się trochę trafiło. Też jakaś kurczę część ciała ludzkiego, bądź... Może nie. Aaaa! Shit! Moje szczątki! A! Cholera. Boże, co jest? I tyle było, kurczę, z naszego czyszczenia. Ech, nie ma co. Żywot sprzątacza stacji kosmicznej nie jest prosty. Masz może odkurzać? No właśnie nie mam. Jak ktoś dopiero dołączył, to od razu powiem, wspomnę, że ta gra jest w wersji alfa. Ona jest dostępna za darmo do pobrania, później jakoś tam linka wam wrzucę na czacie yy, oraz gdzieś tam w opisie filmiku na tubie. Postaram wam się wrzucić. Eee, I cóż, i cóż, no i sprzątamy sobie, no. <laughs> Sobie sprzątamy. Yy, dobra, chodź tu. Boże, Moski, ty nie zguło. Ty kuźde pieprzona nie zguło. Jak ty sprzątasz? Matka się nie uczyła, jak się sprząta. Nie przewraca się kosza, w którym są śmieci. Szczególnie takie brudne, obrzydliwe śmieci. Dobra, trzeba wyrzucić trochę. Ups. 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 <laughs> Trochę nam się śmietnik po... Trochę nam się śmietnik ubrudził. No i trzeba teraz dokonać... Nie! Chodź tu. Trzeba teraz dokonać dezynfekcji. Proszę bardzo. A my tymczasem wróćmy do sprzątania. Czy ktoś pamięta, gdzie my naszego mopa zostawiliśmy? Bo nie pamiętam. Nie można w ogóle wody wziąć. Chyba nie można wylać wody. Nie, raczej nie można tej wody wylać, niestety. Póki co. Ale mówię, czy ktoś pamięta, gdzie ja zostawiłem... Gdzie ja zostawiłem mopa? No tak, mam go przecież przy sobie. Tak, geniusz, wiem o tym, przepraszam, Boże. Geniusz. Myślałem, że gdzieś zostawiłem tego mopa. <laughs> Oj no, widać, że jest... Dobra, trochę się obrudził. O lol. Oh shit. Mop nam się... Woda nam się pobrudziła. O cholera. Kto pomyślał? Jak tą teraz wodę mogę... Dobra, powiem wam... Fuck! No to nie było specjalnie mądre. Hmm.
Hmm. Jak mogę uzupełnić wodę w wiadrze? To jest ciekawa kwestia. Niestety... Wody... Nie, może z jakichś baniaków się wodę bierze? Czy skąd? Wiecie, że nie mam pojęcia zielonego? Kompletnie. Zobaczmy, jak ta nasza dezynfekcja. Hmm. Chyba aż za dobrze nam poszła. Bo nie ma ani... <laughs> Nie ma ani szczątków, <laughs> ani wiadra. <laughs> Chyba aż za dobrze nam poszła. Ktoś zamawiał może pieczone, pieczoną karkówkę? O, udko. Ciekawe, czy smakuje jak kurczak. Pierś z kurczaka teraz. Kolejny udo. To jest... Nie wiem... Wątróbka? Serduszka? Cholera go wie. To z kolei także trochę piersi z kurczaka. Symulator grillowania, tak. <laughs> Nie wiem, jak kogoś to rusz... O! To jest bardzo ładny kawał schabu. Aż głodny się zrobiłem, opisał e, Paczek. <laughs> O Boże. Nie, ta gra jest trochę hardkorowa, fakt faktem, ale daje niezłą frajdę. Sprzątanie nigdy nie było tak fajne. <laughs> Dobra, jak tam się trochę oczyści nam teren. Ale dobra, to chyba było na tyle, co mogę wam ciekawego pokazać, bo w sumie problemem jest to, że nie mam dostępu, znaczy nie mam dostępu, nie mam zielonego pojęcia, jak uzupełnić wodę w wiaderku. I to jest niemały problem, ponieważ bez wody raczej tego nie umyjemy. Nic tutaj nie umiemy. Może da radę tutaj jakoś nie uzupełnić tą wodę przy pomocy przy pomocy tych kurczę tych, ale no nie wiem, nie mam pojęcia naprawdę. Chciałem wam powiedzieć, ale nie wiem. Puk. O. To wygląda, jakby to była woda, ale no tylko wygląda, jak, z niej, jak do niej dobrnąć, to nie mam pojęcia. Niestety. Niestety nie mam pojęcia. Bardzo ładna fizyka jest, tylko gdyby dało się rzucać bez tego obracania się, to byłoby fajnie. A. Aha, szprytne. No to teraz troszeczkę się namopujemy.
O. Oczyścimy chociaż jedno pomieszczenie całkowicie. Żeby nie było syfu. Bardzo ładnie. Wręcz cudownie. No, pojemnik poszedł się kochać, prawda. Niestety całkowita prawda. Hmm. Dawać mi jeszcze jedno wiaderko. Hmm. Chyba straciliśmy wodę w wiaderku. Czy są jakieś cele? No trzeba posprzątać. Ej, no bez jaj. No, kurde. Dawać mi tu wodę. Give me woda. No i czyściutko. No trochę tutaj się tam szczątków napałętało, ale w sumie bez tragedii. <laughs> Naspamuj wiadrami, tak. <laughs> Dobra, moi drodzy. To była gra w wersji alfa. Eee, nazwę wam teraz dokładnie nie powiem, bo ona jest dość pokręcona. Może tutaj gdzieś w menu będzie. Live. Tak, to było Visceral... Viscera, przepraszam, Viscera Cleanup Detail. Ja byłem Moskit. Jeżeli chcecie sobie pograć, to macie gdzieś tam link w opisie, czy zaraz na czasie postaram wam się ten link wrzucić. Tymczasem trzymajcie się, niech hajs będzie z wami i pa pa!